W tym filmie najważniejsze informacje na temat spotkania pomiędzy Bayernem Monachium a Borussią Dortmund, które może rozstrzygnąć walkę o mistrzostwo Bundesligi. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Zawsze na bieżąco w tym, co w murawie piszczy, pozwoli być subskrypcja, ocena filmu i komentarze pomogą dotrzeć małemu kanałowi do większej liczby widzów. Dzięki. Spośród najlepszych europejskich lig tylko w Anglii i Niemczech nie ma na ten moment zdecydowanego lidera. Przed bezpośrednimi starciami głównych kandydatów do zdobycia tytułu, nawet jeśli ma do tego dojść, blisko finiszu zwykło mówić się, że takie mecze nie rozstrzygają rywalizacji. Ale Borussia stanie w sobotę przed szansą na uzyskanie pięciopunktowej przewagi, która da zespołowi Luciena Favre'a bardzo realną możliwość na zdetronizowanie Bayernu. Zapytany o to Lewandowski stwierdził, że do końca rozgrywek pozostanie po tym meczu jeszcze sporo kolejek. Dodatkowego smaczku tej rywalizacji dodaje fakt wielkiego zainteresowania tymi zespołami na co dzień, także w naszym kraju, a to naturalnie ze względu na osoby aktualnie grających Lewandowskiego czy Piszczka i byłych zawodników, jak chociażby Błaszczykowski. Spotkanie na własnym terenie w pierwszej rundzie w dramatycznych okolicznościach wygrała Borussia trzy do dwóch, pomimo dwóch bramek Roberta Lewandowskiego. Bayern nie przegrał z wielkim rywalem na własnym terenie od sezonu dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego. Co ciekawe, za sterami drużyn stali wtedy odpowiednio Pep Guardiola i Jurgen Klopp. Ostatni mecz na Allianz Arena zakończył się kompromitującym dla Borussii wynikiem sześć do zera, a hat-trickiem w tym spotkaniu popisał się nie kto inny jak Lewandowski. Nie powinniśmy martwić się o brak bramek w tym spotkaniu. Na przestrzeni ostatnich siedmiu konfrontacji Bayernu z Borussią padły przynajmniej trzy gole, a tylko raz do siatki nie trafiły obie ekipy. Dodatkowo tylko trzy razy na przestrzeni ostatnich dwudziestu pojedynków nie padły przynajmniej dwie bramki. Dwa ostatnie domowe spotkania Bayernu na własnym boisku kończyły się wynikiem sześć do zera. Lewandowski jest najlepszym strzelcem swojego zespołu i całej ligi. Ma w dorobku dziewiętnaście trafień i sporo, bo siedem asyst. Najlepszy w zespole gości sobotniego spotkania Paco Alcacer zajmuje trzecie miejsce, mając tyle samo bramek szesnaście, co Luka Jovic, tuż za nim Marco Reus z piętnastoma. Kapitanowi reprezentacji Polski w zdobywaniu goli najskuteczniej pomagają Gnabry i James Rodriguez, którzy trafiali w tej kampanii po siedem razy. Obie strony niestety przystąpią do rywalizacji osłabione. W Bayernie kontuzjowani są Davies i Robben, pod znakiem zapytania stoją występy Alaby i Tolisso. W Borussii prawie na pewno wykluczone są występy Filipa i Pulisicza, do końca sezonu nie zagra Hakimi. Niewielkie szanse na występ mają Djaló i Łukasz Piszczek. Jako brak pewności siebie odbieram słowa Niko Kowacza, który stwierdził, że brak mistrzostwa Bayernu w tym sezonie nie będzie klęską ani dramatem, ponieważ jest on człowiekiem najbardziej zorientowanym w dyspozycji i atmosferze zespołu. Takie słowa nie zdejmują presji z piłkarzy, a wyglądają jak usprawiedliwianie się już w tym momencie. Żadna ze stron nie posiada przewagi związanej z koniecznością przygotowywania się rywala do spotkań w ramach ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. Obie ekipy pożegnały się z tymi rozgrywkami na etapie jednej ósmej. Bayern przegrał z Liverpoolem, Borussia musiała uznać wyższość londyńskiego Tottenhamu. Kluczowym graczem w zespole gospodarzy bez wątpienia będzie Lewandowski.
Poza nim Bayern nie ma w tym sezonie alternatywy do zdobywania goli. Bez Polaka stracha Bawarczykom potrafiła w pucharze napędzić ekipa trzecioligowca. Dopiero wejście Lewego pozwoliło odnieść wygraną pięć do czterech. Borussia poza najskuteczniejszymi Alcacerem i Reusem potrzebuje dobrej gry wielkiego młodego talentu Jadona Sancho. Ten nie strzela aż tylu bramek, ale ma już w dorobku trzynaście asyst i potrafi wkręcać rywali w murawę. Borussia Dortmund wysforuje się na prowadzenie w wyścigu o mistrzowską paterę, czy też większe szanse na odrobienie strat ma Bayern? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, kto waszym zdaniem ma większe szanse na wygraną w tym meczu i komu będziecie kibicować. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.